Używał pan karty służbowej do celów prywatnych, na przykład na usługi upiększające?
Ja mam do pana taką prośbę. Nie, nigdy. Proszę pana, używałem tylko w ramach swojego pakietu medycznego i
Jak pan nie wyłączamy, jak pan wynagrodzenia zabiera?
Tego nie wolno robić.
Sędzia. Jesteście zewnętrznym antypolskim rządem, tyle wam powiem.
To w tej chwili na naszych oczach dokonuje się zamach tak naprawdę na fundamenty ustroju. No.
Pozbawiać sędziów Trybunału Konstytucyjnego wynagrodzeń. Siebie pozbawcie wynagrodzeń najpierw, a nie uderzajcie w sądownictwo.
Istna spazma Daniela Obajtka po banalnym i oczywiście zasadnym pytaniu o wydawanie publicznych pieniędzy na dentystę, botoks i kwas hialuronowy. Obajtek, choć są ku temu dowody i dowody na to, że dopuścił się tych czynów, uważa, że robił to lega artis, po prostu nawet nie poczuwa się do winy. Także dzisiaj coś, na co razem z Państwem czekaliśmy przez co najmniej rok czasu. Istny miód na nasze serce, gdy słyszymy jazgot, skowyt, groźby i lamentowanie razem z gorzkimi żalami słynnego Kowalskiego i Wójcika. Są wielce zdziwieni, że osoby, które przebierają się za sędziów, a nie są sędziami, nareszcie i po roku nie będą dostawały wynagrodzenia za stanowienie pseudo-pisowskiego prawa w ramach Trybunału Kucharki Kaczyńskiego. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. No to oczywiście zanim zaczniemy, bardzo Państwa prosimy o kliknięcie łapki w górę, tego kciuka do góry, on jest tu na dole, i o napisanie komentarza, no bo właśnie tak razem z Państwem, dzięki Waszej pomocy docieramy do nowych odbiorców, za czym pracujemy i za co bardzo Wam wszystkim dziękujemy. Nie zanudzamy i zaczynamy, bo dziś naprawdę dużo się dzieje. Razem z posiedzeniem Sejmu mają miejsce posiedzenia komisji sejmowych, które debatują na tematy bardzo istotne z punktu widzenia zasobności Skarbu Państwa i naszego wspólnego portfela, jakim on właśnie jest. Od długiego czasu okupywany przez tych prawnych gestapowców typu Przyłębska i Piotrowicz, nie wspominając już o Pawłowskiej, o Pawłowicz, przepraszam, próbują stanowić pisowskie prawo, co zresztą wczoraj przyznała jedna z posłanek PiSu, tak zwana dyżurna. Ci ludzie, choć nie są sędziami, uzurpują sobie prawo do orzekania w ramach nieistniejącego, lecz wciąż przez PiS fasadowego pseudotrybunału niekonstytucyjnego. Z tego tytułu pobierają ogromne apanaże, bajońskie wynagrodzenia. Wszystko to oczywiście finansują podatnicy, którzy nie mają żadnych korzyści z tego tytułu, że instytucja ta wciąż działa. Rok czasu, rok Państwa komentarzy, ale w końcu presja ma sens, bo decyzją Sejmu i decyzją tej komisji przegłosowano, że nie powinniśmy płacić tym draniom ani złotówki. Tym draniom znaczy komu? No właśnie, kucharce Kaczyńskiego.
Mowa o słynnej Julce Przyłębskiej. Po kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie pensji za wydanie, uwaga, tylko w 2023 roku, no nie zgadniecie Państwo, zawrotnej liczby 14 wyroków. Janusz Kowalski oburzony faktem, że jednak pewna epoka postpisu się kończy, że ten pseudotrybunał nie będzie już w stanie pomagać pisowcom, no bo nikt nie będzie u nich pracował za tak zwaną złotówkę, właściwie za jej brak, bo za 0 złotych. Nie dziwi także, że ten skowyt i jazgot jest naprawdę donośny i niesie się po całym Sejmie. Zebrałem dla Państwa najciekawsze urywki z tej pseudodebaty, która, przynajmniej na moje serce, jest jak naprawdę ciepły miód z gorącej herbaty.
Ja mam pytanie do pani minister finansów i w zależności od tego też pozwolę sobie dosłownie jednym zdaniem odnieść. Pani minister, czy należy rozumieć tę poprawkę w ten sposób, że jest próba odebrania uposażeń wszystkim sędziom Trybunału Konstytucyjnego i części, rozumiem, w Sądzie Najwyższym? To jest bardzo ważne.
Przypomnę, że nie minister finansów jest wnioskodawcą, a pyta pan o konsekwencje, tak?
Ja wiem, ale odnosi się pani minister. No ale rząd się odnosi do tej poprawki.
Dobrze, no konsekwencje tej poprawki.
No to może ktoś z wnioskodawców.
Intencja wnioskodawców była taka, żeby na wynagrodzenia członków Trybunału nie było środków w tym budżecie.
Panie przewodniczący, to jedna rzecz. To w tej chwili na naszych oczach dokonuje się zamach zamach tak naprawdę na fundamenty ustroju. No przecież to jest konstytucyjny organ, nie wolno tego robić.
Wynagrodzenia.
I minister finansów to akceptuje?
Sobie zabierzcie pieniądze, jesteście leniwym rządem, sobie zabierzcie pieniądze, a nie sędziom po prostu.
Przystępujemy do głosowania.
Tuskowi zabierzcie, Kierwińskiemu pieniądze.
Panie przewodniczący, przepraszam.
Przystępujemy do głosowania. Kto?
To zamach na praworządność.
Naprawdę, tak jak mówię, to nie.
Musi być opinia prawna, czy jest to w ogóle zgodne z prawem. No jest to niezgodne z konstytucją. Pozbawiać sędziów Trybunału Konstytucyjnego wynagrodzeń. Siebie pozbawcie wynagrodzeń najpierw, a nie uderzajcie w sądownictwo. Opinia Biura Legislacyjnego prosimy. No to jest pierwszy przypadek w trzeciej RP, żeby sędziów pozbawiać wynagrodzeń. Co wy robicie? Białoruś z Polski?
Ostatni głos pan poseł Kuźmiuk.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, my jednak oczekujemy przed głosowaniem tej poprawki wyjaśnień ze strony Biura Legislacyjnego, czy ona jest zgodna z prawem. Z tego, co się orientuję, no nie można pozbawiać jakiejkolwiek instytucji wynagrodzeń. Państwo chcecie odebrać 10 milionów 230 tysięcy dotyczącego wynagrodzenia sędziów i zostawić zero.
Zero. Przecież to jest po prostu ostentacyjne łamanie prawa. I jeżeli pozwala na to minister finansów i biuro legislacyjne, no to mamy do czynienia z jakimś niebywałym skandalem.
Dziękuję bardzo.
Oczekujemy jasnego stanowiska w tej sprawie.
Przechodzimy do głosowania. Jeszcze raz poproszę o opinię.
Ale proszę, to jest wniosek formalny, panie przewodniczący. To jest wniosek formalny.
Poproszę o opinię do poprawki stronę rządową. Bardzo proszę, pani minister. Poprawka 12.
Panie Przewodniczący, my nie opiniujemy jakby co do zasady ruchów na jednostkach, które są objęte artykułem 139 ustawy. Tak samo jak wkładamy, dlatego też jest wyłączna właściwość Sejmu, dlatego też mówiłam bez uwag, a
To jest wyłączna właściwość Sejmu. Tak jest.
Ale biuro legislacyjne.
nie pozytywnie czy negatywnie, bo ja się do tego nie odnoszę.
Biuro legislacyjne, panie przewodniczący.
Poproszę o opinię Biura Legislacyjnego.
Oczekujemy, żeby Biuro Legislacyjne odpowiedziało, że można wyłączyć organ konstytucyjny. Panie Przewodniczący.
Nie wyłączamy organu
A jak pan nie
Jak nie
konstytucyjnego.
wyłączy, jak pan zabiera
wyłączamy, jak pan wynagrodzenia zabiera sędziom?
Tego nie wolno robić, panie przewodniczący.
Bardzo proszę.
W trzeciej RP nikt sędziom nigdy nie zabrał wynagrodzeń.
Orzeczenia Trybunału, nie wolno tego robić.
Bardzo proszę Biuro Legislacyjne, zechce się wypowiedzieć w tej sprawie?
Znaczy, panie przewodniczący, szanowni państwo, w tej sytuacji bardzo trudno nam zabrać głos, bo nie jesteśmy w stanie ocenić, czy pytanie brzmi, trzeba sformułować chyba następująco, czy środki, które pozostaną w budżetach tych jednostek, pozwolą na realizację zadań zgodnie z obowiązującymi przepisami.
No jeżeli sędziowie nie będą mieć wynagrodzeń, będą pozbawieni, no to nie będą mogli orzekać. No i niech pan pod kątem przyszłej odpowiedzialności przed Trybunałem Stanu, pana odpowiedź tutaj jest bardzo...
Ale nie mają legitymacji do tego, Nie mają legitymacji do tego, żeby orzekać naszym zdaniem, stąd taka decyzja. Przechodzimy do głosowania.
Będzie Trybunał Stanu, rozliczymy was za to, co robi.
Kto z państwa jest za przyjęciem poprawki? Kto jest przeciw?
Nie.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu?
Przeciw, to musimy... Przeciw.
Jesteśmy w trakcie głosowania. Proszę.
Nie, był ostatni głos i było jeszcze wiele.
Był ostatni głos. Przeszliśmy do głosowania. Proszę o wyniki głosowania. Kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał. Głosowało 33 posłów, za 21, przeciw 12. Poprawka przeszła.
Jesteście zewnętrznym antypolskim rządem, tyle wam powiem.
Została przyjęta. Kolejna.
Obraża pan wyborców.
Ja będę bardziej rygorystyczny, nie wiem jak Państwo. Oczywiście zachęcam do tego, by napisać w komentarzu, czy to dobry ruch i czy zgodzicie się Państwo z taką tezą, którą ja postawię w swoim imieniu, ale powtórzę też pewien fragment wypowiedzi niezależnego sędziego represjonowanego przez pisowską bandę Piotra Gąciarka. Nie może być tak, że jeżeli uznajemy, iż te pieniądze im się teraz nie należą, bo wciąż są taką fasadówką, przybudówką PiSu, to nie należały im się także wtedy, gdy wydawali te pseudowyroki. W związku z tym uważam, że nie tylko odebranie im tej garzy, tej puli pieniędzy przyniesie oczekiwany rezultat, ale także naliczenie im skutecznych odsetek po to, by właśnie zrekompensować stratę, jaką obywatele ponieśli z tytułu działania tej pseudoprawnej instytucji będącej przybudówką PiSu. Nałożyć, naliczyć, odebrać i zabrać po to, by w końcu w tym obiekcie przywrócić praworządność, moralność i normalność. Czy Państwo się z takim pomysłem zgadzacie? Koniecznie napiszcie, jakie jest Wasze zdanie w tej kwestii w komentarzach na dole. Temat numer 2 dzisiaj to Daniel Obajtek i pewne Bizancjum w Orlenie. Media głównego nurtu, również te, które były beneficjentami przestępczych środków z Orlenu, donosiły głośno rok temu, nawet półtora, około 18 miesięcy, że Daniel Piękniś Obajtek swoje zabiegi, swoje zęby, te same, za które pewnie każdy z nas płaci z własnych pieniędzy. Nie są to małe kwoty, gdy idziemy do dentysty i musimy jednak podjąć pewny wybór. Ci jednak uznali, że będąc tymi paniczami, tymi panami z PiSu, z tej lepszej kasty, należąc do tak zwanej pisowskiej elity, że wszystko się im należy. Nawet zabiegi chirurgii plastycznej finansowane z karty, ale nie prywatnej, a służbowej. Na to wszystko są jasne i jaskrawe dowody. Także my w magazynie checkpress.pl, gdzie Państwa serdecznie zapraszam, dużo o tym pisaliśmy, publikując dokumenty, publikując dane i płatności dokonywane przez tą bandę. Tymczasem okazuje się, że Daniel Obajtek przeczy temu wszystkiemu. Więcej, jest zbulwersowany, że ktoś w ogóle zadaje mu pytanie o to, jak wydatkowano publiczne pieniądze.
Używał pan karty służbowej do celów prywatnych, na przykład na usługi upiększające?
Na przesłuchanie. Proszę pana, ja mam do pana taką prośbę. Nie, nigdy. Proszę pana, używałem tylko w ramach swojego pakietu medycznego i mam do pana taką prośbę. Jeżeli tak dochodzicie prawdy, to proszę, niech moje wydatki z karty zostaną wydrukowane. Nie mam z tym problemu.
Dziwi mnie naprawdę taka obstrukcja, pewne może zaniechanie, czy być może zbyt wolne tempo. No jak możliwe, że człowiek, który stał za lewymi papierami i transakcjami, przypomnę spółka OTS Szwajcaria, czy chociażby takim zwykłym, pospolitym, prymitywnym złodziejcem, jakiego dokonał płacąc za te usługi kartą firmową, nadal pozostaje europosłem z immunitetem. Co musi się jeszcze stać, by do cholery tego typu kanalie z prawicy w końcu odpowiedziały za rujnowanie polskich spółek, a także za drenaż Tej publicznej skarbonki będącej skarbem państwa. Jak państwo oceniacie, czy i kogo obwiniacie za to, że Obajtek jeszcze hasa sobie spokojnie, galopuje, śmiejąc się nam wszystkim w twarz, że nie jest jeszcze rozliczony? Zachęcam do komentowania, bo jestem bardzo ciekawy, jak państwo postrzegacie to powolne jednak, nie ukrywajmy, tempo rozliczenia tej bandy. Koniecznie podzielcie się z nami w komentarzach tym, co o tym myślicie. To na koniec zachęcam Państwa oczywiście do kliknięcia subskrybuj nasz kanał, bo dzięki Waszej subskrypcji wspólnymi siłami razem tworzymy archiwum bezprawia i niesprawiedliwości, a także bandyctw suwerennej Polski. Zachęcam także w wolnej chwili w weekend do lektury naszego portalu informacyjnego checkpress.pl. Dużo piszemy o świecie, o Polsce i oczywiście o polityce. Mogą Państwo także zagłosować już w sondażu, w wyborach kandydata koalicji 15 października na prezydenta, Trzaskowski czy Sikorski. Oddajcie swój głos, sonda jest już na naszej głównej stronie. Nie żegnam się, bo zapraszam na później. Oczywiście drugie wydanie naszego programu po godzinie 15:30. Później również Mariusz Gzyl, będzie się działo. Dobrego i spokojnego przed i trochę już popołudnia. Adam Bysiek. Do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.